Co słychać? Przyszliśmy pogadać.
Dziękuję, wszystko dobrze, zdrowi jesteśmy. Anulka, zobacz, jako piękna serwetę chykluje i tak jakoś leci to życie.
Chcieliśmy zobaczyć, jak wyglądają żniwa, kiedy jeszcze nie było kombajnów.
Musiało być ciężko.
Oj, było ciężko. Chodź, Anulcia, pokażemy im, jak to kiedyś ciężko ludzie musieli pracować.
A ja pokażę dziewczynom, jak się grabiło.
No to pójdźmy zobaczyć. Żniwa rozpoczynały się po święcie Matki Bożej Szkaplerznej, zwanej też Żniwną, Jagodową, Kośną. Przypada to 16 lipca i pierwsza kośba była w środę lub w sobotę. Ubieraliśmy odświętne lumpy, najlepiej lniane lub płócienne, i przygotowywaliśmy kosy i grabelki. Przystrajaliśmy je kwiatami, kolorowymi wstążkami. Na polu, zanim robota ruszyła, gbur zażywał frejinki, przeżegnał się i pierwszy zaczynał kosić. Dwie garście zboża układał w krzyż i rzucał w pole na zapłatę złym duchom, żeby podczas żniw nie przeszkadzały. Kośnicy ostrzyli kosy osełkami, wyklepywali młotkami. Dźwięki te były jak muzyka, płynęły przez pole. Wiązarki szły za kośnikami i powrózłem wiązały snopki. Jak robota zaczynała się rychło z rana, to na pole przywozili tak zwane dziesiątka, czyli jeście i picie. Teraz to bonder przyjedzie i po wszystkim, a dawniej snopki ustawiano w sztygi, każdy snopek u góry, zbliżony do drugiego, by deszcz spływał z ukosa. Jak to mówiono, każdą sztygę trzeba tak ukochać od góry. Jak byłem knabarem i w kośbie wprawy nabrałem, to przypadło mi zadanie wiązania ostatniego snopka. Nazywaliśmy go pampek. Gdy fornal wjeżdżał z ostatnią furą, oblewano go wodą. To tak na szczęście, żeby na przyszły rok dobre plony były.
Poczęstujcie się kuchem za waszą ciężką pracę. Dobry kuch, sama piekłam.
Dawniej to się ludzie musieli napracować. Praca na polu to nie była łatwa robota.
Racja, było ciężko, było biednie, ale było wesoło i ludzie ludziom pomagali.
I pamiętajcie, czego żeście się tu u nas nauczyli, żeby przekazać innym, jak będziecie kiedykolwiek w pobliżu, to odwiedźcie nas znowu. Zjemy drożdżówkę, napijemy się piziuli.
I będziem kleprować.
Ta, jo, będziemy kleprować.
I tak to kiedyś było.
A teraz przyszedł czas, aby kolejne pokolenia pamiętały o naszych kociewskich obrzędach.